Ja o tym słyszałam bardzo dobrze. Ja nawet znam chłopaka, który tam był w tym domu dziecka. To powiedział, nie chciał, płakał, nie chciał opisywać, co się tam działo.
To się nawet w głowie nie mieści.
W głowie się nie mieści.
Żeby coś takiego dzieciom w ogóle robić. To jest niedopuszczalne. Nie dość, że zostały skrzywdzone przez życie, bo rodzice ich skrzywdzili, to jeszcze zostały skrzywdzone ponownie w ośrodku.
Miesiąc temu prezydent Węgier Katalin Nowak podała się do dymisji. Powód? Nie wytrzymała presji społecznej po tym, jak ułaskawiła mężczyznę, który został skazany jako współwinny pomocy w zatuszowaniu sprawy molestowania w domu dziecka. Nasuwa się zatem pytanie, czy prezydent Zabrza nie powinna już dawno okazać przynajmniej skruchy, jeśli zabiegała o ułaskawienie siostry Bernadety z ośrodka opiekuńczego sióstr Boromeuszek. Przypomnijmy, siostra Bernadetta Agnieszka F. została skazana za przemoc wobec dzieci, a także przymykanie oka na molestowanie seksualne w ośrodku. O dymisji prezydent Węgier poinformował Reuters. Popełniłam błąd. Dziś jest ostatni dzień, w którym zwracam się do was jako prezydent, powiedziała Nowak w przemówieniu transmitowanym przez państwową telewizję. Jeśli zatem prezydent w kraju o wątpliwie działających mechanizmach demokracji podaje się do dymisji, ponieważ ułaskawiła kogoś, kto ukrywał molestowanie wychowanków domu dziecka, to zastanawiające może być to, że Zabrzem rządzi prezydent, która wiedząc o podobnej sytuacji w ośrodku wychowawczym sióstr Boromeuszek, popierała ułaskawienie przestępczyni, zwracając się o to do ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego. Popieram wniosek o zastosowanie prawa łaski dla Agnieszki F. ze Zgromadzenia Sióstr Boromeuszek. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku zakon prowadzi na terenie naszego miasta specjalny ośrodek wychowawczy dla sierot. Obecnie jest to placówka niepubliczna opieki całkowitej. Praca sióstr była w mieście zawsze dobrze oceniana w kontaktach z dziećmi, było widać, że są zadbane. Trzeba podkreślić, że siostrom przyszło pracować z wychowankami sprawiającymi szczególne problemy wychowawcze i edukacyjne. Nie wnikając w treść samego rozstrzygnięcia sądu, wydaje mi się, że odbywanie przez siostrę zakonną kary pozbawienia wolności za czyn mający związek z jej służbą na rzecz sierot pozostaje w sprzeczności z poczuciem sprawiedliwości, napisała Małgorzata Mańka-Szulik do prezydenta Rzeczypospolitej. Przypomnijmy, w lipcu zeszłego roku Sąd Okręgowy w Warszawie zdecydował o przyznaniu odszkodowania w wysokości pół miliona złotych Pawłowi, który jako dziecko był wychowankiem ośrodka opiekuńczego sióstr Boromeuszek w Zabrzu. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego poszkodowany był dotkliwie bity i gwałcony przez starszych wychowanków ośrodka. O przemocy, która miała miejsce u Boromeuszek w Zabrzu, zrobiło się głośno dziewięć lat temu po ukazaniu się reportażu i książki Justyny Kopińskiej Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadecie. Jak wynika z ustaleń prokuratury, od lat siedemdziesiątych zeszłego wieku siostry zakonne Znęcały się nad swoimi wychowankami, przymykały też oko na gwałty i pobicia. Oczywiście to bardzo niechlubny przypadek dla zgromadzenia sióstr i należy pamiętać, że wiele z nich czyniło i czyni dobro. Wieszakami, menażkami, chochlami do zupy, pasem, trzepaczkami, kluczami, krzesłami. Najgorzej pobiły Adama, bo miał problemy z mową. Biły go prętami po szyi, aż pojawiła się krew, pisała w reportażu Justyna Kopińska o ofiarach przemocy w zabrzańskim ośrodku. Czy w takim razie zabieganie o ułaskawienie przestępczyni, która zgotowała dzieciom piekło, nie powinno eliminować Mańki Szulik z życia publicznego? Zapytaliśmy na ulicach mieszkańców, co powinna zrobić prezydent Zabrza w związku z tym, że stawała w obronie przestępczyni. Co powinna pani prezydent zrobić w związku z tym, że taki wniosek wiele lat temu o ułaskawienie popierała?
Ja jestem <clears throat> absolutnie, <clears throat> przepraszam, za tym, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Uważam, że ułaskawienie jest niestosowne i niewłaściwe. Tak jak uważam, że siostry zakonne no nie do końca powinny się zajmować dziećmi, bo skoro wybrały drogę niemacierzyństwa, no to powinny się zająć tym, co wybrały, a nie opieką nad dziećmi, a już tym bardziej nad dziećmi, które z jakiegoś powodu zostały przez życie pokrzywdzone.
Coś słyszałam, ale tylko coś. Także w tej sprawie się nie będę wypowiadać.
Pani prezydent bardzo źle postąpiła. Powinna albo to zamknąć, przeprosić, zrekompensować.
Przynajmniej przeprosić tak, i, a przede wszystkim konsekwencje te osoby, czyli te z tej instytucji uciekła <laughs> zakonu ich całego, czy tam jak opieki, no przede wszystkim oni powinni ponieść konsekwencje.
No nie powinna tego zrobić.
Jeżeli to jest faktycznie prawda i tak to było, to
Jest prawda, jeżeli to jest faktycznie tak było, no to powinni, no, no,
No jest to opisane w książce jednej z reporterek, że pani prezydent zawnioskowała, znaczy poparła wniosek adwokata o ułaskawienie tych sióstr.
no nie powinna w takim układzie, bo dzieci zostały skrzywdzone i to bardzo.
ułaskawienie tam. No nie powinno być tak, nie powinno. Skrzywdzone, no.
Jeżeli tak faktycznie było, jak, jak było opisywane, to cośmy czytali, to no nie powinno to się w ogóle, to się nawet w głowie nie mieści.
Jak w głowie się nie mieści.
Żeby coś takiego dzieciom w ogóle robić, to jest niedopuszczalne. Nie dość, że zostały skrzywdzone przez życie, bo rodzice ich skrzywdzili, to jeszcze zostały skrzywdzone ponownie w ośrodku, tam gdzie powinny czekać na jakąś taką miłość, spokój, żeby ich ktoś troszeczkę chociaż pomógł tym dzieciom. A się okazało, że wpadły w jeszcze większe piekło niż, niż były w domu, więc to tak nie powinno być, absolutnie.
Odwrotnie, no.
W tej sprawie swoje zdanie wyraziło kilkuset naszych czytelników, odpowiadając na pytanie postawione w ankiecie. Ponad osiemdziesiąt procent z nich uważa, że Mańka Szulik powinna ustąpić ze stanowiska, zaś szesnaście procent, że przeprosić ofiary ośrodka. Pytanie, czy przynajmniej na to drugie rozwiązanie stać rządzącą od prawie osiemnastu lat prezydent Zabrza, bo przynajmniej na taki wyraz skruchy i drobny, ale jakże ważny gest zasługują ofiary Boromeuszek.